Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku z League of Legends i gram sobie Dravenem, trzeba szybko lecieć i w ogóle pomieszałem mi ustawienia i musiałem wszystko sobie pozmieniać, więc dlatego tak późno zaczynam i tak. Gram sobie nie na moim koncie, gram na koncie moim drugim w Goldzie.
Doesn't get better than this.
I tak to wygląda, że znowu musiałem iść na AD carry, byłem last pickiem, mamy w ogóle awka, fajnie. A miniony się już spamią, ale doszedłem tutaj ideolo, idealnie.
No.
Więc tutaj ziomeczku pulnę, w ogóle chyba gra jest ciut, ciut głośno. Więc zmienię ją tak i dobra. Gram znowu AD carry, mamy awka, spoko. Nie dość, że mamy awka, to gramy jeszcze na Sorakę, czyli na denerwujący, mega denerwujący shit. Do tego, nie wiem, czy już mówiłem o tym, ale nie umiem grać Dravenem. Jestem beznadziejnym Dravenem. I z tego, co widzę, to już tutaj dostajemy baty, przynajmniej ja dostaję, no moja Sona też. Więc nie jest lekko, letko nie jest. Ała, nie bij mnie tak. What the fuck?
Move.
Ale dostaję po mordzie, masakra. Zaraz przecież tu zdechnę. Jeszcze gdybym ja miał Sorakę, to byłoby git, ale jako że oni mają Sorakę, to tak dobrze nie jest.
Subtle.
Zaraz to po prostu zdechnę, what the fuck. Weź mnie healuj. Healuj mnie, Sona. Drugi level. Healujesz? Healujesz, dobra. Nie healujesz dużo, ja nie mogę podejść do minionów. Spoko, no. No niestety. Nie rozegraliśmy jakoś tego dobrze na początku.
Let's admire me a bit.
Ja tym Dravenem też posysam, bo ja powinienem w sumie chyba rozwalić taką Caitlyn. Ale no niestety.
Something you can chew?
Okej, przynajmniej coś tam polast hituje.
Too easy.
Last hitować trzeba. Tylko ty też, Sona, nie umieraj mi tutaj. Okej.
To go.
Nie. Kurde, kastowałem autoatak i nie mogłem się ruszyć. Ojoj, czemu ten minion podszedł? Okej, zlast hitowany. A przynajmniej mogę tym Dravenkiem sobie last hitować ładnie pod wieżą. Ciężko będzie na tej linii, ona już nie ma many, nie umie jak healować. To Soraka ma prawie full HP.
Me.
Tak samo Caitlyn, więc jest lipa. Straszna lipa. Jak w CS-ach 16-13, więc nie tak źle, byleby się tutaj utrzymać, a to będzie ciężkie. Chociaż ona już nie ma many, trochę się wypstrykała.
I zobaczymy, co tu będzie się działo dalej. First Blood niestety dla przeciwników. Nie wiem, jak to się stało.
Places to go, me to see.
Nie mam pojęcia, ale ja nie mogę już podejść do minionów od dłuższego czasu i to mi się nie podoba. Bo jak podchodzę do minionów, dostaję po prostu takie baty, że
Got access.
no masakra.
Victim.
Dobra, ona mnie healuje z całej swojej siły, no ale ten heal jakiś mocny nie jest. Nie, jaki ona ma range z dupy. Oczywiście nie dobiłem tego, tutaj dostałem po ryju i zaraz po prostu zdechnę od headshota. O, albo zdechnę od tego, albo i nie zdechnę. Po prostu się cofnę. Jestem w dupie na tej linii, tak bardzo, ją. Dobra, kupuję drugiego Dorana, dwa poty i lecimy, no.
I don't do subtle.
Okej, to jest top Pantheon? Aha, top Pantheon zabił, posiadając samą flaszkę naszego dżunglera i naszego topera. No spoko, 15-25. A w sumie z blue buffem to mógł połkować tego Trundla, no to jest prawda. Okej, na mnie jakiś gang. Sobie poradzisz i musił, uciekniesz? Uciekniesz.
I've got pain to serve.
To jest 27 last hitów do 15, no nie jest kolorowo na Łazarskim. No oczywiście nie mogę tego zdodżować. A! Czemu anulowały mi się dwa autoataki? Nie mam pojęcia. Ale widzę, że Pantheon sobie ora nieźle. Teraz mamy przewagę w itemach. I w sumie powinniśmy zaorać ich. Tylko że oni nas strasznie, strasznie puszują.
Watch and learn.
Okej, czy my tu ich zabijemy? Nie sądzę. Okej, dobra, zabiła. Ja nie zgarnąłem fraga, ale ważne, że udało się po prostu zabić, no nie? I ja nie zmarnowałem żadnych summonerów, a Caitlyn nie wiem, czy marnowała flesza, czy nie, ale na pewno marnowała heala plus, plus, plus Solaka. Soraka nie ma. Nie ma exhausta, tak? Tak. Dokładnie tak. Lecę sobie po last hituję. Oj, co to za ścina? Co to za ścina była? Nie mam pojęcia, ale wiem, że trochę kaleczę te last hity.
Take that. No following these footsteps.
Dobra. Walnąć ci? Walnę ci.
An enemy has been slain.
Dobra. Pięknie zabiła Bianka. Jest 3-2, nie tak źle, no. Wszystko da się odrobić, chociaż ten Panteon, no nie powiem, wydaje się straszny, straszny. Dobra.
Here we go.
Okej, mam trochę już staków nabitych, więc przy następnym fragu, miejmy nadzieję, uzbiera mi się jakaś fajna, pokaźna sumka z tej mojej pasywki, no nie?
Places to go, things to
Okej, uciekam już sobie. Mamy szósty levela. Dobra, pięknie, zaorane. Dostała, kurde, ultem, przejechałem jej moim toporkiem i zepsułem kolejnego miniona, dokładnie tak.
Doesn't get better than
Dobra, zresetujemy to. Resetujemy. Resetujemy. I to oczywiście też zresetujemy.
I've got things
I dostałem ile golda? 234, no ładnie. Nie jest to jakaś mega duża ilość, ale zawsze jestem do przodu, no nie?
I don't do subtle.
Tu Eliska się bije. Ale chyba jakoś nic z tego większego nie wyjdzie.
This is where Draven shines.
Dobra, jeszcze dwa miniony. I lecę. Zadzieram kiecę i lecę. Mam 1800 golda, czyli idealnie. No na buty, na mieczyk i tyle. Ale ziomuś, uciekaj stąd. What the fuck? Czemu? Czemu wy to robicie? Tu jest czterech typa. To nie ma sensu zostawać nawet. Nie wiem, co oni tam porobili, ale mam mieczyk. Caitlyn też ma mieczyk, tylko ja mam buty więcej i mam Dorana więcej. Więc to jest taki plus. No i dodatkowo mam siódmy level praktycznie, bo brakuje mi ile?
No following these footsteps.
140 expa, a ona ma ciągle piąty, więc jestem ponad level do przodu. Ciągle mam piąty, nawet po tych wave'ach wszystkich, okej. Użyję sobie W, żeby szybciej dolecieć na linię. Mam jakieś dziwne ściny, nie wiem dlaczego, ale mam jakieś dziwne ściny, to mi się nie podoba.
What's in my opinion? An ally has been slain. Enemy rampage.
LOL, przerwałem mi ulta, epic plays. Oczywiście zamierzone to było, no nie? Bo jakby inaczej. I dobra, fajnie było cię zabić teraz jakoś.
Ooh.
Oczywiście ta suka musiała tu przyjść i ją healować. Ja pierdolę. Jak nienawidzę tej suczy. Oczywiście nie stać mnie na nic, bo biłem się jak debil. Moja strona, nie wiem, była AFK, czy co ona robiła?
No ta już pisze, że GG, Pantkery, no tak, 4-0 ma. Tutaj w ogóle chciałem ornąć tą Caitlyn. Powinienem lecieć nią szybciej. Jakbym leciał nią szybciej i był lepszym Dravenem, to ją sobie zabił, ornął na luzie. Ale tak to słabo to wyszło. No i też jakby była Sona ze mną, a nie wiem, co ona robiła. Waliła konia chyba na respie. Przegrywam o 3 miniony, ale ona ma 1-2. Ja mam 1-1. No nie puszuj tej linii. What the fuck.
Why, thank you.
Dobra. To jest pola shitować troszkę.
Places to go, me to see.
Aha, i ty się cofasz? Serio? Czy tylko mnie tak trolujesz?
Too easy.
No, już myślałem, że naprawdę się cofnie. Dobra, jest, jest. No i kurde, przez tą akcję nabiła już level podobny do mojego. Dobra, leżysz? No i gdzie fleszujesz? Gdzie fleszujesz, głupia ciociu? Jakie GG? Tutaj przecież Panteon kieruje to. Dzień dobry. <laughs> No tak ogólnie, jakby ktoś pytał, ja nie potrafię grać Dravenem, nie potrafię grać carry, ale taka postać po prostu. O fuck. Ale niestety tego się nie spodziewałem, że ten pedał mi tutaj wyskoczy, ale jest już tak fidowany, what the fuck. 5-0 ma, ja mam w sumie 4-2, to nie tak też tragicznie. Mam na pewno hajs na to. Fajnie by było, jakbyście zniszczyli jakąś wieżę może. Weź jeszcze trollu, bo w 5 sekund raczej tego nie zabierzesz. A to my straciliśmy wieżę w ogóle. Brakuje mi ile? 200 golda. Czy ja chcę kryta szansę, czy ja chcę attack speed? Ja chcę chyba attack speed. Chcę attack speed, nie chcę sprzedawać ciasteczek. Po prostu tak to niech zostanie. Okej, no teraz zniszczył, serio, ale to i tak bym nie miał hajsu na to. No, musiałbym sprzedać ciasteczkę i poczekać, więc to się nie opyla.
Now this.
No dobra, polecę sobie teraz to Infinity do końca, później lecimy w Rapid Fire Cannona i myślę, że będzie git, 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 git. Kurde, no fajnie zaoraliśmy na tym bocie.
Dobra. Użyłem sobie tego E, żeby tylko zdetonować na niej ten stack, bo gram z tą pasywką, która po trzech zadanych autoatakach, czy tam po trzech użytych spelach, no bije tym piorunkiem. Kurde, ta Sona moja awczy, gdyby ona tu była, to byśmy ich już zabili. No nie wiem, awczy tutaj teraz idzie, chwilę jej nie ma, chwilę jest. Ta ciocia będzie tylko leczyła tą sukę. Dobra, <laughs> ale z tego jej nie wyleczy. Tu jest w ogóle, nie wiem, poleciało TP, naprawdę? Po biedną Sonę tylko, znaczy Sorakę. No spoko. Nie wiem, czy to jest jakiś wór, wydaje mi się, że kompletnie nie, no dobra. No muszę też QSS-a na pewno złożyć, bo na tą Lissandrę będzie ciężko, ale w sumie teraz poszło jakoś git. Dobra, puszujemy wieżę. Ja nie wierzę, puszujemy wieżę. Dobra. Ale i tak największym problemem będzie ich Panteon. A, bo nasza Sona ma jakieś lagi w ogóle chyba, z tego co widzę. No nie, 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 nie. O, gdyby ta Sona tu była. Gdyby tylko ona tu była. Mam heala jak coś, ale nie, wycofajmy, wycofajmy. Mam 2K golda, więc nie ma co tutaj zostawać. Dokładnie, cofnijmy się i ward. Piszę, żeby zwardowali tego Drake'a. Dobra. No mam już na Infinity Edge. Kurde, szkoda, że nie mam tego 100 golda, no. To by mi naprawdę dużo dało. Fajny taki bersik z jednego Q. No dobra. Czemu ty tu zostałaś? Dobra, nice, zabiła. No to dobrze, że została. Fajnie, ta Caitlyn ich jest strasznie zgnojona, ma 1-5. Mniej farmy ode mnie, co prawda nie dużo mniej, ale zawsze coś tam. Dobra, jestem sobie tutaj na midzie. Dobra, tutaj. Okej, weszło, teraz lifesteal, lifesteal, pięknie. Dobrze, skillowałem, Sona mi uratowała. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, takiej buły, ale jednak to jest apek. Plus nie było jakoś tak strasznie plecy, a ja muszę po prostu cofnąć. Bo na tych 200 HP to jestem tak naprawdę na dzidę, no. Dobra, ultuję tu gdzieś. Ale chyba nie trafię.
No niestety, było blisko, było blisko, ale nie trafiłem. Szkoda, teraz nie będę miał ulta w tym fajcie, a ten ult naprawdę bije dość dużo. Zawsze tak w sumie nie doceniałem tego ulta Dravena, a to naprawdę dobrze klepie.
No following
Spadają mi FPS-y, nie mam pojęcia dlaczego. Mam nadzieję, że to jakoś nie boli i da się to oglądać. Oj, nie wszedł kryt. Gdyby ten kryt wszedł, to on by dostał o wiele, o wiele większy dips. Muszę uważać, muszę uważać, bo Lissandra jak mnie ultuje, to jestem po prostu trupem. Bo wszyscy zajmą się mną tak naprawdę. Będą starali się fokusować właśnie mnie. No tak, fajnie, fajnie zrobić Sorakę, tylko tym trundlem wycofaj, wycofaj się. I nie idź może w full dipsa, bo to nie wiem, składasz chyba Ganteta pierwszego. Może nie idź w to, może idź w tanka bardziej. Jakiś armor, coś, a nie shield. Chociaż dobra, ten Disney jest, widzę, mierny. Ojoj, tu nie chcę iść, tu nie chcę na pewno iść po tej stronie. Nie mam ulti niestety. Okej, bierzemy topa. Tak chcecie? Dobra, miałem w ogóle zmienić trinketa i go nie zmieniłem. Dobra, to sobie zwarduję pięknie. Enemy has been slain. No wy tak marudzicie, że przegrany mecz, a tu przecież wygrywamy sobie ładnie go. O, pan tam tutaj skacze. Gdzie fleszujesz, głupia kozo? Leżeć tu po prostu. Lecę tutaj. Piękny, piękny kokon. Dobra, leży. Niestety nie mój frag, ale dla drużyny warto coś też zostawić. Czasami, a tylko czasami. Okej, użyję sobie W, żeby wiadomo szybciej puszować. Bo i tak w sumie to mi się odnowi, gdy złapię sobie topór. Jakoś perfekcyjny tych też toporów nie łapię, ale staram się jak mogę. Oj właśnie, gdybym teraz połapał topory, to bym go zabił, ale jestem słabym Dravenem i go nie zabiłem. O, Caitlyn up, Caitlyn up, Caitlyn <laughs> zgnojona i poszła up. Ojoj, jaka farma na bocie, jaka farma na bocie, ja tam lecę. No nie dolecę. Kurde, no szkoda, że tak późno ją zauważyłem, bo strasznie dużo minionów się zmarnuje. Dużo expa, dużo levela. Dużo expa, dużo levela. Masło maślane. Dużo expa, dużo hajsu przede wszystkim. O, i wieża, wieża nam spuszowały te minionsy. Serio? Głupie miniony.
Watch and learn.
Dobra, to sobie farmię na luzie, w ogóle jeden hajsu 2K. Spoko, powinien mieć już tak, na pewno już mam pieniążki na Rapid Fire Cannona. Okej, wy tam już sobie oracie bardzo ładnie. No to Dianka też nie gra źle. Trochę nafidowało się jej, ale bardzo przyzwoicie z tego, co widzę. Ora. Ora et labora. Kappa, raz, dwa, trzy. Dobra. I teraz sobie cofnę. Napinguję, jeżeli da reda, żeby mi go nie zabrała czasami. Przez przypadek lub umyślnie. Okej, robię to. Kupuję trinkecika niebieskiego. Pamiętajcie o tym, żeby kupować sobie trinketa niebieskiego na dekery, bo to naprawdę pomaga. Jest o wiele lepszy niż ward. A tak naprawdę też stawia warda, no nie? Trochę słabszego, trochę innego. Ale no zawsze coś. Wow, nice. Zabiła tego Panteona, więc widzę, że ten Panteon po prostu na farcie, no. Zero skilla, sam fart. Chyba że Diana jakoś przybliżyła, bo tutaj widzę, że Panteon pisze well played Diana. Tu jest. Ksuje? A, niestety. Sioraka. Nie! Myślałem, że to zabije. Nie wszedł kryt. Nie wszedł kryt mi, kurde. Oczywiście ciała czego wyleczyła. Ja się tak nie bawię, no. A widzę, że tutaj place'y. No, ona sama siebie ultuje, spoko. Dobra, toporek złapany. I okej, Red zabił. Dostałem pieniążków na więcej, total 1000, a teraz 200, tak? Dostałem? Highest reward to jest 200, czyli to pewnie pierwsza. Double kill, jej! Godlike jestem, no. No to się nie zdarza zbyt często, nie powiem. Nie powiem, żeby to się zdarzało zbyt często, kiedy gram Dravenem, ale fajnie, fajnie, że tak jest, kiedy to akurat nagrywam. Amazing Lee. No ten Lee u nich jest straszny kappa. No nie powiem, że nie. Dobra, ja to idę sobie pofarmić dżunglę, bo czemu by nie? No jak mam taki duży attack speed, to kompletnie nie potrafię łapać tych toporków. Kompletnie. Dobra, co ja teraz będę chciał kupić? Może Youmuu sobie kupię, bo w sumie nie testowałem tego Youmuu na Dravenie, a to powinno być spoko dość. No to może być spoko. Youmuu na Dravenie. A będzie mnie stać, czy nie? Raczej nie. Ile mi brakuje? 2800. No to kupię sobie jakiś lifesteal i sprzedam to i sobie po prostu kupię mieczyk. A i kupię tego pota. Kto bogatemu zabroni? Wiem, że to nie jest jakiś worth. O, dobra, ultuję na mida i zabijam? Nie, bo soraka oczywiście.
Też bym nie trafił tego Lee Sina. Ale mogłem trafić, no. Ale i tak by Soraka poleczyła, no. No cóż. Uuu, ten kryt po 1000. Pięknie. Dobra, mam summoner spele. Tutaj jest jakiś Lishit, który z tego co widzę chce być zaoranym. Dawaj mi to blue, frajerze. Dobra, tu klepię w ogóle, naciskam wszystko, nie wiem co. Ale ten Pantheon widać się obstrał. Ja tu się trochę wylifestealuję. Dajcie mi tylko minionka jakiegoś. I już mam full HP. <laughs> Dziękuję. Pyk, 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 pyk. Chodź tu, ciociu, jak ja cię nienawidzę! <laughs> Siema. Tyle byłoby z tej kozy. Głupia koza, głupia. Bardzo głupia koza. Co ty mi tu pingujesz? Co ty mi tu pingujesz, ziomie? Ej, jest ich red? Sprawdzę sobie trinkieciorkiem. Nie ma. Smutna buzia. Emoticon sad face. No to sobie gdzieś tutaj na bota. Może sobie zabiję jakiegoś golemka na strzała na przykład. Pyk. O, jednak nie na strzała. Ty, zabrałaś mi suszo, teraz ja ci zabiorę. Większego i więcej pieniążka dla mnie. Więcej, no. Dziękuję bardzo.
Go follow in these footsteps.
No kurde, z takim attack speedem to ja już nie ogarniam tych toporków. Ła, jak to zabolało! Dobra, jednak z Pantheonem się nie mogę duelować. Może gdybym był lepszy i bym, kurde, grał lepiej, to bym go zabił. Pewnie tak, ale niestety. Teraz na pewno polecę jako czwarty w sumie item w QSS-a. Może powinienem w sumie iść to szybciej, no. To by się przydało. Więc kupuję sobie po prostu Null Magic Mantle. No bo z tego też jest lifesteal. Kurde, no mogłem w to iść, mogłem w to iść. No, ale nie spodziewałem się takiego dipsa, szczerze mówiąc, z tego Pantheona. Wow. Mogłem też wcześniej flashnąć może. Mhm. No dużo błędów tu było. Ale i tak jest dobrze, no nie? Dobra, lecę sobie tam. Co wy tu robicie, ziomeczki? Nie trójmy tego, bo widzę, że tutaj chyba umierasz, czy nie? Enemy Slain, Sona. Diana! O, jaki rak to był! Jaki to był raczur! No dobra, zabiła. To jest jakiś wave na midzie, ale ja to wolę sobie farmić reda. Pantheon tutaj goni na topie ziomusia, on ucieka.
Dobrze, i flashnął w ogóle od niego, serio? Trundle flashuje od Panteona. Jeszcze w tej minucie. A, ma 0-1-8. Ma 9-3-1, więc trochę różnicy jest. Dobra, to sobie sfarmię, bo czemu by nie? Oczywiście nie złapałem. O, złapałem jednak. Dobra. Haha. Co ty robisz za smokeła? Idę ci pomóc. Tak Caitlyn w ogóle awczy ciągle. Spoko. Wow. No i nie złapałem, kurde, toporka. Ale lecę sobie gdzieś tu i w sumie postawię tutaj warda z tego trinkecika. A ja skampię się sneaky sneaky tutaj. Ktoś tutaj przyjdzie, dostaje dwa toporki i po prostu leży. Ej, ja tu kampię. Właśnie na takich typów jak on. Tylko że nie mogę stąd uderzyć. Wow, gdybym szybciej przyszedł i puszował, to bym to spuszował, no ale... Dobra, jolo, ja tu tankuję. Dużo tankować nie musiałem. Kappa. Ale dwa chyba strzały przyjąłem na klatę. Dobra, ja tu muszę uciekać. Dobra, leżysz? Ej, ła, to zabolało. A, dajcie mi pieniążka jakiegoś. Dobra, ten mi gdzieś w ogóle się puszuje im, ten tankuje ziomuś, to spoko. Są już minionki do tankowania, bierzemy kolejny inhibitor, no grałem w czwórkę, więc to... Chodź tu ciociu, chodź tu ciociu, chodź. Do widzenia. Zabiła. Zabiła, zabiła to Eliska. W ogóle ciągle miałem głośno grę, mam nadzieję, że to jakoś się nie zepsuje i nie będzie mnie w ogóle słychać, ale spoko, to jakoś zmontuję. To nic, to było na tyle. Mam nadzieję, że podobało wam się. Trochę muszę przyznać, zaorałem. Jakoś ciężko nie było, chociaż na początku było dość słabo. No ale nic, to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Sprawdźcie opis, wbijcie na Facebooka, możecie mnie dodać na Snapchacie, zostawić komentarz, oczywiście lajka. A ja się z wami żegnam. Zapraszam was na kolejne filmy. Siemano!